Dzień dobry, dzień dobry kochani. Dziś ostatni dzień w naszym pięknym Lloret de Mar i idziemy dzisiaj w nieznane. Idziemy tą ścieżką, którą się wchodzi na ten zamek, tam na górę, który jest prywatny, a do którego nie można wejść, ale my idziemy dzisiaj dalej, dalej. Jesteśmy ciekawi, co nas spotka, więc będę Wam relacjonowała na bieżąco. No i już muszę się Wam tutaj pochwalić, znaczy nie muszę, ale chcę, że w przyszłym tygodniu lecimy dalej. Wracamy na chwilę do Polski, pozałatwiać swoje sprawy różne i lecimy dalej. A gdzie? To już oczywiście będę Wam na bieżąco robiła daily vlogi i się dowiecie. Arkadiusz, jak tam?
Dobrze jest, dobrze jest.
Jest ok? W ogóle...
Polska, biało-czerwoni, Lewandowski, Runmageddon.
<laughs> Arkadiusz. W ogóle Arkadiusz jest specem od znajdywania bardzo fajnych, niskich cen lotów, noclegów i tak dalej. Także hej, przygodo, hej.
Bye.
Co? Trwaj.
Bye.
A, no tak, trwaj. <laughs> Dobra, słuchajcie, ja już się tak tym jaram, że po prostu oddaję głos Arkadiuszowi, bo widzę, że on tutaj stanął. Wchodzimy po tych schodach. Niech wam opowie, gdzie lecimy dalej.
Ciężka ta droga po schodach, więc tak sobie wymyśliłem, że polecimy sobie do Pizy. 39 zł lot z Wrocławia do Pizy. Tam będziemy całą noc prostować tą krzywą wieżę. Na lewo, na lewo troszeczkę. Tam zrobimy też dla Was relację. A później prosto z Pizy polecimy sobie na Malagę. A w Maladze czeka nas niespodzianka, ponieważ wybraliśmy nie hotel pięciogwiazdkowy, ale bardzo blisko morza, bardzo blisko plaży. Hotel, który ma kapsuły i te kapsuły mają 5 metrów i będziemy w 5-metrowej multimedialnej kapsule mieszkać, więc mamy HBO, mamy tam wszystko, przyciski, bajery, klimatyzację.
Przez 10 dni, a powiem wam tylko tyle, że Arkadiusz wczoraj mnie zapytał, słuchaj, chcesz lecieć do Turcji na all inclusive i wiesz, mamy wszystko, wszystko ekstra i tak dalej, czy wolisz gotować, robić, żebyśmy sami robili i być, tylko wezmę torbę, bo ktoś idzie, i być w takiej kapsule mieszkać, lecieć właśnie przez Pizę do Malagi, a z Malagi lecieć dalej, żeby wrócić do Polski i to też jest niezła przygoda. Ja mówię, słuchaj, ja wolę tak, ja wolę tak. Po co lecieć all inclusive, tylko siedzimy. My tak żyjemy, to jest nasz styl życia, więc
Także Izabela nie ma kuchni, nie ma już mieszkania, bo nasze mieszkanie jest wynajęte, więc zapragnęła trochę gotować. Więc tam mamy jadalnię, aneks kuchenny, więc będziemy sobie robić z Chińczykami albo sam z różnymi ludźmi jedzonka, więc to też jest świetna przygoda.
I słuchajcie, jaram się tym właśnie, że w tej kapsule będziemy mieszkać 10 dni. Właściwie to spać. Mieszkamy blisko plaży, więc ja już widzę, że będę tam biegać. W ogóle kocham, uwielbiam Malagę. Kiedyś byliśmy z naszymi dziećmi tam na święta.
Ale lokalizacja topowa, w pierwszej linii brzegowej, więc w Maladze to takie ceny są za takie hotele, że a my jesteśmy przy samej, tylko że w kapsule bez okna.
A my też... No właśnie.
<laughs> Słuchajcie, no i dalej polecimy na Majorkę, żeby tam spędzić 3 noce, 4 dni. No i z Majorki do Manchesteru, żeby z Manchesteru być 3 godziny w Manchesterze na lotnisku i z Manchesteru przylecimy z powrotem do Polski. Polecimy. No i tak właśnie
Do Wrocławia. A dlaczego tak lecimy przez Manchester? Ponieważ taki był tani bilet, że z Manchesteru do Wrocławia kosztuje 100 zł, a z Majorki do Manchesteru też chyba podobnie, więc za niecałe 200 zł można polecieć z Majorki prosto do Wrocławia.
po prostu uczymy się. W naszej podróży uczymy się latać, podróżować. No tanio też, no słuchajcie. W ogóle stwierdziliśmy, że mamy tutaj tańsze życie za granicą jest dla nas niż w Polsce.
Także w tej chwili tak się zrobiło niestety.
Dobra, lecimy dalej, zaraz Wam pokażę, gdzie dzisiaj doszliśmy.
Do zobaczenia.
Ciekawa jestem, dokąd prowadzą te schody. Zobaczcie, takimi idziemy szlakami, takie mamy widoki, po prostu przepiękne. Nie no, Lloret jest w ogóle pięknym miastem, w tych skałach to jest to. Spotkaliśmy taki dom, zobaczcie, z widokiem na morze. Pięknie po prostu. W naszej wędrówce trafiliśmy na taką maleńką plażę wśród skał.